Cześć wszystkim, tu Weronika, mama w Korei Południowej. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek serii Dongtan od A do Z. Dzisiaj A, czyli apaty, czyli standardowy koreański apartament, czyli mieszkanie. I co będzie w tym odcinku? Pokażę Wam nasze mieszkanie. To chodźcie, chodźcie do środka. Tutaj jest przedsionek, tutaj jest szafka z butami. Z tyłu za mną jest szafka, w której mąż trzyma narzędzia i mamy helmety na, na motor. Tu jest przedsionek i oczywiście trzeba zdjąć buty w tym przedsionku. I wchodzimy do środka. Od razu naprzeciwko jest pokój mojego syna, jest pokój Leona. Tak to wygląda. Mamy trochę książek, trochę zabawek, łóżko, biurko i to, co chcę Wam pokazać, to tutaj ta garderoba. Ta garderoba już była tutaj w mieszkaniu, tak zwana garderoba wbudowana. W przypadku zakupu nowego mieszkania kupujący ma opcję wyboru dotyczącej garderoby i paneli, opcję wykończenia mieszkania i jedną z takich opcji jest właśnie garderoba. To, to mieszkanie, ten, to osiedle, na którym mieszkamy, ma już kilka lat, więc ta garderoba jest w ten sposób, ale w nowych mieszkaniach ta garderoba jest już w pełni wbudowana w ściany i mamy opcję wyboru, czy będzie w jednym pokoju, w obydwu pokojach, czy w ogóle nie chcemy takiej zabudowanej garderoby. Także w nowych mieszkaniach już ta garderoba jest w pełni wbudowana w ścianę. Także to był pokój Leona. Tutaj mamy łazienkę, ale łazienka, no, jak każdy wie, jest łazienka. Tutaj mamy korytarz i obok pokoju Leona mamy od razu pokój Leny. I w tym pokoju, w drugim pokoju właściciel mieszkania nie wybrał opcji zabudowanej garderoby, więc Lena ma swoje mebelki. Jest też łóżko, jest szafka z książkami, z zabawkami. Tutaj u góry możecie zobaczyć y, prace plastyczne Leny właśnie z zajęć dodatkowych z plastyki. I uwaga, uwaga, tutaj mamy aneks kuchenny i kuchnię.
Od razu tutaj mamy schowek. Plusem koreańskich mieszkań są właśnie schowki. Ja Wam pokażę. Tutaj mamy taki schowek dziecięcy w sumie. Tutaj dzieci mają e, przybory do prac plastycznych. Mamy wszelkiego rodzaju klocki, e, gry planszowe i od góry mamy troszeczkę zapasowych kosmetyków. Dzieci śmieją się, że to jest tak zwany schowek do prac plastycznych, bo tak jak możecie zauważyć, są kredki, bloki, mamy też tutaj farbki, plasteliny. Jest to taki właśnie nasz dodatkowy schowek. Jest jeszcze jeden schowek w naszym mieszkaniu. I tutaj ten schowek, to tak jak wspominałam o tych opcjach wykańczania mieszkania, prawda? To właśnie to pomieszczenie można było wybrać jako schowek albo jako dodatkowy pokój. Właściciel mieszkania, bo my wynajmujemy to mieszkanie w systemie jeżemiesiące, wybrał to pomieszczenie jako schowek. Tak, tutaj jest męża biuro, że tak powiem, bo pomieszczenie jest na tyle duże, dodatkowo z oknem, że mąż wstawił sobie tutaj biurko, ma też swoje narzędzia i zabawki, jak to mówię. To jest nasz drugi schowek. To jest kuchnia. Kuchnia każdy widzi. My mamy płytę indukcyjną. Standardem jeszcze są płyty gazowe, ale w tych nowych mieszkaniach, na nowych osiedlach już widać, że też są płyty indukcyjne. Tu mamy najważniejszy punkt kuchni, czyli ryżowar. Tutaj mamy pralnię, ale w sumie nie wiem, czy mam <laughs> pokazywać. Pralnia każdy widział. Pralka, suszarka, już widzę, że jest kolejne pranie do wyciągnięcia, do ułożenia. Tutaj mamy blat, bardzo podoba mi się ta wyspa, blat właśnie do gotowania. Jak możecie zauważyć, ta kuchnia jest dość szeroka, jest duża. Jest to nietypowe dla koreańskich mieszkań, nietypowe. Nie każde mieszkanie tak ma, zazwyczaj te kuchnie są mniejsze. Tu mamy lodówkę i tu mamy kolejny schowek i tu mamy lodówkę na kimchi i jakieś tam produkty sobie spożywcze kuchenne tutaj trzymam. I tutaj jest od razu nasz salon. Nasz salon już pewnie znacie, bo często kręcę w nim e, filmiki. Tutaj jest nasza biblioteczka i uwaga, tu mamy kuchnię, w kuchnię, co ja mówię, tu mamy kawiarnię. Lena dzisiaj przed pójściem do żłobka zrobiła sobie setting na kawiarnię z zaznaczeniem, że mama ma tego nie sprzątać, bo ona się będzie bawić jak wróci, więc jest kawiarnia, jakbyście chcieli. Tak. Tam też mamy książki.
Taka po prostu, taka nasza wspólna przestrzeń rodzinna. Tu mamy już ostatni nasz pokój, czyli jest sypialnia. Tak, mamy dodatkowe, dodatkowe tutaj szafy. Z tej strony jest weranda, taras, ale jest on zabudowany. Tam zazwyczaj w zależności od pory roku albo suszę pranie, albo są jakieś roślinki, albo dzieci mają basen, czy możliwość malowania farbkami. Tak, tutaj jest taka ala toaletka. O, jest nawet łazienka. No, od razu widzicie. Jest tutaj toaletka, ale z racji tego, że ja nie maluję się jakoś bardzo na co dzień, nie mam tutaj krzesła, nie wykorzystuję tego jako toaletki do, kosmety- do kosmetyków, do malowania się, ale ma światełko, więc to fajnie wygląda. Nie mam lustra takiego w całości, ale to jest właśnie takie nasze e, lustro domowe. I co tu jeszcze mogę Wam pokazać? E, tutaj mamy garderobę. Tak, większość koreańskich mieszkań e, obok sypialni jest od razu łazienka i garderoba. I w zależności od wielkości mieszkania i wieku osiedla, czyli czy jest to nowe osiedle, czy osiedle ma już kilka lat, ten rozkład i wielkość będzie się różnić. Im nowsze mieszkanie, to ładniej to wszystko wygląda, te garderoby są większe, lepiej zaprojektowane. Nasza garderoba jest stosunkowo mała, ja Wam ją pokażę delikatnie. My w niej trzymamy kurtki, jak widzicie, mam żelazko też do prasowania i, i deskę, także tak to wygląda. Typowo właśnie sobie kurtki, a mieszkanie, które niedawno oglądaliśmy, tą garderobę mają naprawdę sporą, tak, że powiedzmy te dodatkowe szafy, które tutaj y, mamy na nasze ubrania, y, nie byłyby nam potrzebne. I tak wygląda nasze mieszkanie. Tak jak wspomniałam, my nasze mieszkanie wynajmujemy w systemie jeonse, czyli opłacamy z góry bardzo wysoką kwotę kaucji, a później opłacamy rachunki za prąd, za wodę, za internet, to całe nasze zużycie. Ale uwaga, podoba nam się w Dongtan na tyle, że podjęliśmy decyzję, że właśnie w Dongtan chcemy kupić mieszkanie i zostać tutaj na dłużej.
Także Boże, jeżeli się uda, w przyszłym roku będę mogła Wam pokazać już nasze mieszkanie. Mieszkania w Korei są do siebie podobne, ale nie każde mieszkania mają taki sam rozkład. Nasz ma, nasze mieszkanie ma dość standardowy rozkład. W niektórych mieszkaniach jest jeden dodatkowy pokój, bądź tego pokoju nie ma. Jest inne rozmieszczenie też schowków. Na przykład w poprzednim mieszkaniu na tej całej ścianie mieliśmy schowek. Są jeszcze mieszkania z tymi półpiętrami. W starszych mieszkaniach, na starszych osiedlach, przy właśnie salonie też jest ta weranda, czyli taki ten zabudowany salon, ale jeżeli kupujemy mieszkanie na starym osiedlu, które ma właśnie tą werandę, ten zabudowany taras, to możemy zrobić powiększenie, czyli wy-, wyburzyć powiedzmy tą dodatkowy kawałek ścianki, okna i zrobić przedłużenie mieszkania, jeżeli nie chcemy tej werandy właśnie dodatkowej. Także to było nasze mieszkanie, nasze koreańskie apaty. Jeżeli macie jakieś pytania związane z mieszkaniami w Korei, z systemem wynajmu czy kupna, czy interesujecie się systemem nieruchomości w Korei, dawajcie znać w komentarzach, pytajcie, ja postaram się odpowiedzieć na te pytania. A na dzisiaj to już tyle i zapraszam Was na kolejny odcinek z miniserii Dongtan od A do Z, czyli, czyli moje życie w nowoczesnym mieście w Korei. Do zobaczenia, annyeong!